Jak znamy historię, Weronika otarła twarz Jezusa. Jezus zostawił jej swój wizerunek, swojej krwi i potu. I jak pewnie niektórzy z was wiedzą, przez wiele lat jakoś mocno fokusowałem się na pomocy osobom bezdomnym. W swoim zakresie teraz dalej to staram się robić. I osobą, która pozowała mi do tego portretu, właśnie była osoba bezdomna. Jeżeli szukacie prawdziwego oblicza Chrystusa w tym świecie, to macie to oblicze tak bardzo niedaleko, że nawet znalazłoby się pewnie kilku na rynku czy w innym miejscu nieopodal stąd. Często szukamy takich nowinek, cudowności, które pomagają naszej wierze. Na przykład szukamy, chcielibyśmy, takim wielkim dowodem, takim niesam-, czymś niesamowitym jest całun z Turynu, chusta z Manoppello, które wskazują nam na wizerunek Chrystusa. Natomiast nie trzeba jechać w te miejsca na świecie, gdzie można znaleźć te relikwie, te przedstawienia, te spektakularne obrazy. Można na co dzień w osobach ubogich widzieć twarz Jezusa, vera ikon. I to jest dosłownie, to, słuchajcie, nie ma nic bardziej dosłownego. Jezus w dwudziestym piątym rozdziale Mateusza mówił, <laughs>